Mamma mia! Wspaniała keto pizza, którą zrobisz szybko, w prosty sposób. Musisz tylko mieć te proste składniki. Zajrzyj do opisu. Tak jest. Wymieszaj to wszystko razem. Wbij 2 jajka. Zamieszaj. Tak jest. Odstaw na 10 minut. Pokrój warzywka. Pokrój warzywka. Je. Spróbuj to rozwałkować pomiędzy 2 kawałki papieru. Troszkę oliwą nasmaruj, żeby się nie przylepiło. I smaruj takim wałeczkiem jak mój, nowiutkim. Ładnie to teraz streamuj, zrób kółko, formuj pizzę, tak jest, tu trochę w tą, tu trochę zalep i dobrze, na 10 minut to daj do pieca, 200 stopni. Tak jest. Wyjmij to, wyjmij to, przełóż na drugą stronę, posmaruj kwaśną śmietaną, posyp serem, dodaj paprykę, dodaj salami pikante i piecz to, piecz to. Pokrój na 4 kawałeczki wystarczy, posyp bazylią, jak to wygląda. Lubię, lubię, uwielbiam to. Trochę keczupu, keto keczupu, tu link w opisie. Brawo!
Gdy wieczór się zbliża, a głód we mnie wspiera, myślę o pizzy, co rządzi wieczorem. Ale dzisiaj to inna premiera, keto styl wkracza z wielkim honorem. Pizza na keto, smak wciąż ten sam. Bez glutenu, bez cukru, trzymam się ram. Ser, mięso, warzywa, co za smak. Na tej diecie nie ma żadnych brak. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.